Bruh.
Z okazji takiej, że jesteśmy dosyć specyficzną grupą osób, zaczniemy od dupy strony i pierwsze miejsce, nie widzę innej opcji niż Portugalia.
Bruh.
Inni rywale w grupie nie wydają się jacyś mocniejsi. Czechy przechodzą obecnie kryzys, a Turcja myślę, że skończy się podobnie jak na ostatnim Euro. Czarny koń, ale z was.
E, ogółem powiem tak. Moim zdaniem e, to Turcja zajmie trzecie miejsce w grupie. Czeskie Kreciki zajmą drugą pozycję. E, Penaldo ze spółką zdobędzie minimum siedem punktów, no i pierwsze miejsce. No a Gruzja maksymalnie, no nie, ja chociaż jakby komuś zwycięstwo wyrwali, ale tak obstawiam, żeby mieli jeden punkt.
Dobra, to ja powiem tak. Na pierwszym miejscu nie widzę innego faworyta niż Portugalia, no bo według mnie eliminacje,
Drukarka, kserokopiarka.
eliminacje bardzo dobrze zagrali i Ronaldo przeżywa obecnie w Portugalii, nie wiem którą już młodość, ale kij. I drużyna jest według mnie taka już teraz bo fajnie zrównoważona. Następnie według mnie będzie, według mnie to może być teraz ten turniej i Turcja zajmie drugie miejsce, ponieważ uważam, że mają mieszankę, mają mieszankę doświadczenia, takie jak Hakan Çalhanoğlu z młodością u Arda Gülera, który zaczął w Realu dobrze strzelać, więc na drugim, na drugim będą, na trzecim będą Kreciki. Według mnie troszkę, e, no z Polską to oczywiście wygrali w tym słynnym kiedy e, meczu, gdzie straciliśmy dwa gole, bodajże dwie minuty, ale z Albanią nie potrafili wygrać. Przez to uważam, że niestety nie podołają tej grupie, zajmą trzecie miejsce, a Gruzja, jak u każdego, na czwartym.
Dobra, ja uważam, że no Portugalia pierwsza, no Cristiano Ronaldo jeszcze tutaj, nieważne czy ma tam czterdzieści, pięćset czy tysiąc lat, to i tak będzie grał i zdobywał gole, więc Portugalia pierwsza, no Ronaldo to Ronaldo, e, druga jest Turcja, grać też umieją na pewno, trzecia pozycja Czechy.
Ronaldo to Ronaldo, to Ronaldo.
No wydaje mi się, że tutaj z Turcją mogą powalczyć o to drugie jeszcze, ale na tym bym się zatrzymał, no bo Gruzja, no tutaj niczego raczej nie zrobi, a jeden człowiek nie wykieruje całej drużyny.
Ja dokończąc, bo nie wiedziałem, że od razu kurde całą grupę lecimy, tylko po kolei, że tam Portugalia i tak dalej, to moim zdaniem drugie miejsce będzie należało do Turcji. Może im wyjdzie, może nie. Mówiąc tego, co mówiłem wcześniej, to wychodzę, wychodzę na hipokrytę, ale już mówię dlaczego. Ponieważ reszta, reszta zespołów, no to to jest Czechy. Ledwo wyszły z tej grupy też, jakby, jakby nie patrząc, tylko po prostu lepiej zagrały w meczach z Polską, więc i
Ktoś jak za trzy miesiące, ktoś jak za miesiąc.
cicho, bo ja, ale wspomnij moje słowa.
Sorry, że kichnąłem.
Co?
Turcja druga i ja daję szansę na trzecim miejscu Gruzji. Możecie się śmiać? Ja daję szansę Gruzji na trzecie miejsce. Czechy zajmą ostatnie miejsce.
To jest dramat. Bruh.
Dalej zajmiemy się grupą E, zaczynając może od Belgii. No pierwsze miejsce, no to jest oczywistość. No tutaj Kevin De Bruyne, cały zespół na plecy weźmie i ich wyratuje tak naprawdę. Dalej, kto tam jeszcze jest? Ukraina, e, Rumunia. Ja uważam, że tutaj e, Mudryk może zrobić najwięcej, wiadomo, najlepszy zawodnik w ogóle. Mudryk, Chelsea, Chelsea, Chelsea to on wiadomo, że, że tak on prezentuje formę, że automatycznie dałbym e, tę Ukrainę na czwartą pozycję, bo Mudryk może naprawdę zamieszać. Na drugą damy Rumunię, no i trzecie miejsce zostało takie, jakie zostało.
Nie wiem. O kurde.
Żeby tylko nie okradli przeciwników Rumuny.
Dobra, ja mogę zabrać, ponieważ tak. No i, no i co mogę powiedzieć? Belgia na pierwszym, zgadzam się ze zdaniem senatora. To jest ogólnie moim zdaniem najsłabsza grupa. Jeżeli z pierwszego miejsca nie wyjdzie, to jest trzecia reprezentacja najlepsza na świecie obecnie w rankingu, czy no top pięć, nie pamiętam. Dokładnej, dokładnej rozpiski nie pamiętam na pamięć, ale jak oni z tej grupy na pierwszym miejscu nie wyjdą, to będzie mem. Drugie miejsce dałbym na Rumunii, bo mogą być takim małym czarnym koniem. Trzecie miejsce dla Ukrainy i czwarte dla Słowacji.
Mm, to powiem tak, ja nie wiem, w sensie, czy to się... Ja tak po prostu myślałem, nie, tak dla mnie, wasze, dla mnie po prostu wasze typy są trochę dziwne, nie? Bo jakby Ukraina, szczerze, oglądałem ich mecze i grają reprezentacyjnie dobry football. Pomimo iż jakby Mudryk na przykład, który gra pierwsze skrzypce w Ukrainie, w klubie gra G, ale to jest taki, jakby to powiedzieć, e, taki prime Kamil Grosicki, że on w klubie grał padakę, w klubie
O właśnie.
Nie porównuj mi Grosickiego do Mudryka.
grał padakę i to nie, chodzi mi o to, chodzi mi o to, że Mudryk to jest człowiek pod reprezentację, a w klubie, bo w klubie nic nie gra, a w reprezentacji ma swojego takiego, wie-, wiecie, są tacy zawodnicy na świecie, nie?
Nie obrażaj Grosickiego.
I po prostu Mudryk to jest zawodnik pod reprezentację.
No ta, Lukas Podolski na przykład.
Mhm. I ja myślę, że po prostu grupa potoczy się tak, że Belgia na pierwszym miejscu, ale w sensie nie no, jak Belgia nie będzie nawet druga, to naprawdę się zdziwię i z-, musimy zdjąć ten program, jeżeli Belgia tutaj nie skończy w top dwa nawet, to zdejmujemy.
Projekt zakończy się po miesiącu.
Dokończymy ten projekt. E, Rumunię dałbym na trzecim, Ukrainę na drugim i czwartą Słowację.
Dobra, to teraz na mnie przyszła kolej, no to w tej grupie to żeby było śmiesznie, post- nie postawię Belgię na pierwsze, tak o, ale tak serio to postawię jednak na pier- Belgię na pierwszym, tak szczerze.
Niby nie postawi, ale jednak postawi. Ale żeby było śmiesznie, to jednak postawię.
No, jednak postawię, no właśnie, no. No ja, no ja nie widzę w tych...
Tu nie ma szans. Belgia to nie jest Polska, żeby nie wyjść z grupy bakłażanów.
No właśnie. No właśnie, ja nie widzę żadnego innego scenariusza niż to, że nie wyjdą z pierwszego miejsca. No to według mnie Ukraina właśnie zajmie drugie miejsce. Nie, na trzecim dałbym Rumunię, ponieważ zagrali bardzo dobre eliminacje. Słowacja to po prostu tam mają jedną taką gwiazdę Milan Skriniar i tyle. I nic z nich nie widzę, żadnego potencjału. Grupę C wygra oczywiście Anglia i według mnie oni też wygrają całe Mistrzostwa Europy. To będzie ich według, to według mnie będzie ich turniej, żeby to tam się nie śmiejcie, bo zobacz.
Coming home? Chyba nie dopóki Harry Kane tam gra.
A, ale przepraszam bardzo, ale musi być ich klątwa Kane'a kiedyś przełamana, no. Na drugim miejscu ja bym dał Danię, bo według mnie mają to gdzieś doświadczenie turniejowe i na trzecim postawiłbym na Serbię, bo ja uważam tak szczerze, że Serbia to jest naprawdę fajna, taka średnia fajna reprezentacja. Dobra, no to bez zbędnego gadania Serbia będzie na trzecim, a Słowenia bez większych szans na czwartym.
Dobra. No.
Oddaję pałeczkę ktoś tamowi.
No.
A mi? Dobra, już od razu moje typy. Dobra. No to moim zdaniem Anglia pierwsze miejsce, bezdyskusyjnie. Drugie miejsce, aż tak bym się nie posuwał.
Wygrają Euro.
Drugie miejsce Serbia, bo moim zdaniem oni mogą zaskoczyć tym młodym składem. Trzecie dałbym Danię, no i czwarta Słowacja. Słowacja, Słowenia. To coś, nie wiem, czwarte miejsce, miejsce zajmie i ma to.
E, teraz ja, e, pierwsza Anglia, da, no Harry Maguire, o, on wydaje mi się, że co najmniej hat-trick strzeli albo do swojej bramki, albo do przeciwników.
Harry Maguire.
E, dalej lecimy z Danią. Dalej, powiem tak szczerze, nie kojarzę tych e, drużyn, znaczy tych e, narodów w turniejach aż tak bardzo, dlatego postawię na Serbię. No a czwarte miejsce zostawię takie, jakie jest.
No i...
Mm, no i teraz jeszcze moja opinia. E, to powiem
A, możemy to skipnąć.
Na samym początku dam Niemcy. Może im się nie wiodło w poprzednich turniejach, ale no gracze mają i awans mają gwarantowany. Dalej lecimy z Węgrami.
Nie wyjdzie.
Umieją grać z silniejszymi i naprawdę sobie mogą poradzić. Dalej na trzecim miejscu postawię na Szwajcarię, na Szkocja.
Jeżeli ja bym miał coś w tej grupie zmienić, to zamieniłbym tylko Węgrów z Niemcami. Węgry myślę, że dojrzały do tego, żeby wygrać grupę i zaskoczyć na mistrzostwa.
To ja tak szczerze uważam, że pierwsze miejsce zajmą Węgrzy, ponieważ jak to ktoś tam mówi, oni już dorośli do tego, żeby grać dobrze na tych turniejach. Widzimy coś w Węgrach to, czego u nas nie ma, czyli zgranie. Na drugim miejscu postawiłbym na Szwajcarię, ponieważ Szwajcaria, jak to wiemy, gra dobrze na turniejach i zwykle to jedna ósma.
Kiri, Shaqiri.
No, między innymi, jak to ktoś tam powiedział, Shaqiri, Shaqiri. No, na trzecim miejscu dam kontrowersyjnie Szwaby. Niemcy znowu się rozczarują i nie wyjdą z grupy.
Mocne posunięcia. No ale każdy ma prawo do wyrażania swoich opinii.
Miejscu Szkocja.
No chyba że jesteś ze skrajnej prawicy, albo jesteś z Łodzi.
Dobra, no i na czwartym
No to przejdziemy do grupy B. Na pierwszym miejscu daj Hiszpanię z młodymi talentami. Tak naprawdę co roku, co chwilę tam ktoś się pojawia z La Masii albo z innej szkółki juniorów. Dalej dam na drugim miejscu Chorwację, która umie zaskoczyć zawsze na turniejach i naprawdę zrobić cokolwiek. A dalej lecimy z trzecim miejscem, gdzie, zagra, gdzie zagrają Włochy, ale na pewno czwarte miejsce zajmie Albania, no bo gang Albanii już dawno za nami.
Hiszpania.
Ta Hiszpania to już nie jest ta Hiszpania.
Um,
Hiszpania, Hiszpania.
No to tak.
Ta Hiszpania to już nie jest ta Hiszpania, która była dawniej.
Oni swoim charakterem wygrają tę grupę. Na dru- właśnie na czwarte Albania. Bardzo ich nie lubię.
Nikt ich w Polsce nie lubi.
Zdali nam...
Wygwizdali nam hymn. To jest po prostu mega e, pedalskie zachowanie.
Już przez...
Tak? Mm, Włosi będą na drugim, to jest strasznie ciężkie. Chorwacja na trzecim i gdzieś tam punktowo czy bilansowo nadrobią. I to jest tyle.
Dobra, no to ja powiem, że y, na pierwszym miejscu będzie według mnie Hiszpania, bo...
Nie jest ta Hiszpania, to jest młoda Hiszpania, fajna Hiszpania.
A na drugim miejscu obstawię tutaj Włochów, ponieważ Włochy zawsze na Euro grają bardzo dobrze. Na trzecim miejscu Chorwacja, Albania to po prostu będzie na czwartym, bo, bo nie widzę większych szans. Elo.
Hello. Dobra. No i ja na końcu, no to powiem tak. Jeżeli młoda piłka, klepanie i tak dalej, wystarczy na fazę pucharową, fu, na grupę, no to na fazę pucharową może już nie, ale i tak Hiszpanię postawię na pierwszym miejscu. Na drugim miejscu postawię Chorwację i trzecie miejsce Włochy. No i czwarte miejsce butelkarze, kurna, śmiecie, byście dziewięć zero w każdym meczu na dziurę dostali.
Zemsta za to, że przez, przez was Polacy musieli grać w barażach.
Ej, ale w sumie powinniśmy im dziękować, bo gdybyśmy to my zajęli pierwsze miejsce, to byśmy do takiej grupy trafili.
Thank you.
Proszę bardzo, masz tą najbardziej, najpiękniejszą grupę na świecie.
Dobra, proszę jakąś, proszę jakąś emocjonującą, bitewną muzyczkę.
Polska gra.
Uwaga, proszę Państwa, dotarliśmy do tego momentu. Najcięższa grupa na całym euro.
Skończ pie...
Polska.
Grupa śmierci. Holandia,
No dlatego, że Polska gra.
Francja i Polska. Jeżeli Arek Milik nie byłby powołany, skończylibyśmy dead lasta. Jeżeli Polska zajmie pierwsze miejsce w grupie, tego programu nie było. Pierwsza będzie niestety Francja, druga Holandia albo Austria.
A wy wiecie, kto z Austrii pochodzi.
Mój ulubiony malarz.
Chodziło mi o Dawida Alabę. O, zacznijmy może od czwartego miejsca tym razem, żeby takie napięcie wam zrobić. Czwarte miejsce zajmie kraj, w którym urodził się Dawid Alaba, czyli Austria. O, na trzecim miejscu będzie, no niestety, Polska niestety będzie miejsce. Drugie miejsce zajmie...
Po co robisz napięcie, jak już, kurde, wynik mówię.
Dobra, już nie róbmy napięcia.
Jakiś baran do ciebie dzwoni.
Trzecia, no tutaj będzie Polska. Szczerze, szanse są takie, że ich po prostu nie ma.
Przechodząc do moich predykcji, ja chętnie wszystkie drużyny poza Polską mieściłbym na czwartym miejscu, srebrne kolonie afrykańskie i austriackich malarzy. Nienawidzę szczerze. Wracając, no to no niestety jeszcze w Afryce nie ma kasyn. Na pierwszym miejscu Francja, drugie miejsce Austria zaskoczy, trzecie miejsce Polska, wierzę w nich tak w dwudziestu procentach i czwarte miejsce Ćpuny, bo, bo, no zesrają się. Przypomnijcie moje słowa.
I tyle w temacie.
No i tym akcentem zakończymy odcinek.
Jest, jest, kurde, motor, motor dwa jeden, kurde.
Zostawcie ten motor, bo to będę musiał wszystko wycinać.
Daj się spokój motorowi, spadną po roku.
Nie odzywa się ani nic o polskiej piłce, ani nic, bo ja to będę wszystko wycinał, więc...